Teraz chciałem Wam zademonstrować drugi sposób mocowania rury do ołowiu. Załóżmy, że to jest większa płyta ołowiu. Kąt w zależności od potrzeb. Może być na prosto, może być pod kątem. Zależy od potrzeb i ułożenia dachu, jak mówię. Używam do tego Ekhama, zaklepując go na zewnątrz do prostszego obspawania w sposób, żeby przylegał równo do powierzchni, co ułatwi nam spawanie. Możemy oczywiście zrobić to większy kołnierz. Nie zmienia nam się tutaj nic. Załóżmy, że to na płasko przylega nam do powierzchni. Możemy również doklepać go według potrzeb, żeby być pewnym, że ułatwi nam to spawanie. Tym razem wyczyszczę ołów, co jeszcze obrysuje mi to ładnie i spoina będzie się lepiej układać. Ja nie potrzebuję aż tak czyścić tego ołowiu, ale dla początkujących to będzie najlepsze rozwiązanie, żeby dojść do wprawy, żeby spoina się ładnie układała. Tak przygotowany materiał do spawania. Oczywiście możemy jeszcze doszlifować sobie tutaj naszą rurę. Powiedzmy, że jest wyczyszczona i zaczniemy obspawowywać.
Oczywiście trzeba uruchomić gazy. Używam do tego Turboset 3000. Ogólnie dostępny. Różni się od tych tańszych wersji. Jak tu pokażę, zademonstruję końcówkami, gdzie właśnie one odpowiadają za dobre układanie się ołowiu. Nie będę teraz tego demonstrował. Skupmy się na obspawywaniu rury. Mocuję sobie ją w paru miejscach, żeby ją ewentualnie dobrze doklepać. No, to akurat mam wyżej, ale to nic, mam radę. Tak przygotowane do spawania. Zawsze możemy sobie to odwrócić jeszcze raz i ponownie doklepać. To mi nawet nie złapało, ale to nic. Złapię teraz. Załóżcie, robi się oczko, bardzo wyraźne. Wtedy dokładamy drut. Możemy to spawać jednym ciągiem, czy punktowo. Zależy, do jakiej perfekcji dojdziecie i jak będziecie to praktykować. Dużo tlenu, jak widzimy, jest niebieski. To znaczy, że przetop jest za duży. Wyciszymy go trochę.
Pamiętajmy o odpowiednim ułożeniu palnika. Jeżeli strona kołnierza od naszej rury ołowianej topi się szybciej, przekręcamy go lekko na tą stronę, żeby więcej grzać powierzchni, która leży na płaskim. O, tak, widocznie w tym miejscu jest to dobry przykład. I tak mniej więcej to wygląda. Możemy zawsze sobie doklepać, żeby dotykały się dwie płaszczyzny. Wtedy prościej nam będzie spawać. Pamiętajmy również o tym, żeby dobrze wtopić się w tą powierzchnię, czyli po prostu jeżeli uciekacie za bardzo do środka, tak jak ja teraz to specjalnie zrobię, zawsze możecie wrócić do tego miejsca, bo nie jestem pewny, czy jest dobrze przegrzany. Wracamy i bez dodatku drutu nagrzewamy i nam się to ładnie wtapia. Widzicie, moje ułożenie palnika jest praktycznie równolegle z naszą rurą, po to, żeby nagrzewać więcej powierzchni, która leży, bo tak jak już mówiłem wcześniej, dłużej się nagrzewa, bo dotyka następnej powierzchni, czyli się szybciej potrzebuje większą temperaturę do przetapiania. I tak sobie dookoła jadąc, ospawujemy to dookoła. Gdyby ktoś miał trudności z tym, możemy zawsze odwrócić na drugą stronę. Naszym jajeczkiem doklepać sobie powierzchnię od tej strony, żeby lepiej przylegało.
I spawamy dalej. Potrzebuję ciut, ciut więcej. No mam mało gazu, ale jeszcze zdążę chyba tym obspawać, żeby nie przerywać nagrywania. A do następnego odcinka będę musiał zmienić butlę. Jest troszeczkę z dostępem problem. Używam właśnie techniki nakrapiania spoiny, żeby nie przegrzać naszej rury. I tak oto mamy pospawane naszą rurę do podstawy. Jeszcze nie jest do końca wykończona, można ją przyciąć tak, oczywiście piłą, można to nożycami, jak kto woli. Teraz należy wykonać otwór. Ja wykorzystuję do tego palnik. Jest mi na to prościej. Mam przetop, widzę mniej więcej, gdzie idzie pipe. Używam tego samego płomienia. Robię w środku dziurę. I teraz zobaczcie, jak łatwo przetapia się to na powierzchni, która nie dotyka. Czy po prostu używam palnika jakby do cięcia. I sobie spokojnie oznaczam kółeczko. Żeby to przyspieszyć oczywiście, robię głośny palnik. Więcej tlenu, tlen jest tnący. I teraz to wygląda w ten sposób.
Nie bójcie się, że przetopicie rurę, z tego względu, że wyczujecie, kiedy jesteście blisko, bo okres tego topienia będzie ciut dłuższy. I tak oto właśnie już widzę nawet krawędzie, rurę. Mogę sobie dojechać śmiało. Zrobić to ładne koło, żeby to wyglądało estetyczniej. Po czym, jak zwykle, gasimy palnik, dodając tlen. Można również teraz nożycami to ładnie wyrównać. Takimi czy może mniejszymi. Ja po prostu wykańczam to w ten sposób. I tak oto mamy gotowy. Tak mówię, żeby wykorzystać to jako do płaskiego dachu, to ale musimy wyciąć tutaj bardziej i obspawać od środka. Ewentualnie wysunąć rurę na zewnątrz i obspawać do krawędzi. Będzie prościejszy spaw. Tak to wygląda. Produkt jest gotowy. Szybszy. No i nie wiem, jak dla niektórych może prościejszy, ale to w zupełności wystarczy.